Ja już nie chcę się nad Tuskiem znęcać, ale myślę sobie, że jego koniec już nadchodzi i to zły koniec, brzydki koniec.
Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was w naszej codziennej audycji podcastowej z najnowszymi informacjami. Donald Tusk jest politycznie skończony. Coraz wyraźniej widać, że jego czas się definitywnie zakończył, a jedyne co mu pozostaje, to desperackie trzymanie się resztek władzy, które i tak lada moment zostaną mu wyrwane z rąk. Z każdym kolejnym tygodniem traci wpływy, poparcie i resztki wiarygodności. Jego europejscy sponsorzy powoli się od niego odwracają, a w kraju narasta presja, by rozliczyć go za lata politycznego podporządkowania Polski interesom Berlina i Brukseli. Niewykluczone, że wkrótce Tusk będzie musiał salwować się ucieczką, nie z salonów polityki, ale z samej Polski, by uniknąć odpowiedzialności i nie stanąć przed Trybunałem Stanu.
Zdradzę Państwu tajemnicę, która jest skrzętnie ukrywana. Do końca dwudziestego czwartego roku, dokładnie chyba do końca stycznia dwudziestego piątego roku, z K P O, z pieniędzmi włącznie, którymi pozyskała, Prawo i Sprawiedliwość pozyskało, wykorzystaliśmy swoich środków przeznaczonych przez Unię Europejską tylko siedemnaście procent. siedemnaście procent, podczas kiedy Niemcy wykorzystali to wprost i to w pierwszych miesiącach. I Państwo myślicie, że oni nam tych pieniędzy nie dają, dlatego że, że coś tam, coś tam. Nie, to preteksty. Tych pieniędzy już nie ma. Pieniądze już zostały zeżarte przez Unię Europejską. I proszę nie myśleć sobie tutaj o Unii Europejskiej jako o przyszłości Polski, bo to jest polski grób, a nie przyszłość Polski. I szczerze mówiąc, ja się coraz częściej zastanawiam, czy aby w tej Unii Europejskiej nam się jeszcze opłaca być w ogóle. Bo z wariatami, z takimi konfabulantami niemieckimi, teraz Ursula von der Leyen będzie miała wotum nieufności, bo widzą to, widzą to Włosi, widzą to już Polacy, widzą, tylko Niemcy nie widzą, że Unia Europejska to jest taka czwarta Rzesza, że kto, komu wolno interesy robić, ale interesy takie, żeby na tym zarabiać. No tylko Niemcom, nikomu więcej. Tak wykombinują, tak wykombinują, że na końcu Niemiec zarabia. I jeżeli to jest tak, że a propos tej ustawy wiatrakowej, która mnie straszliwie boli, bo mówienie tutaj, bo tu niestety to jest Ministerstwo Ochrony Środowiska i Klimatu, a więc pani Hennig-Kloska, powiem tak, wpuszczanie w tą ustawę Polski to jest zdrada stanu.
Marek Jakubiak uderzył w Donalda Tuska z siłą, jakiej ten się nie spodziewał. Nazwał go politycznym trupem, który wypalił się niczym stara żarówka. Raz zabłysnął, a potem zgasł na zawsze.
W oczach Jakubiaka Tusk przestał być komukolwiek potrzebny, został odstawiony na boczny tor i dziś nie liczy się już ani w Europie, ani w Polsce. Nie zaproszono go do rozmów, nikt nie zabiega o jego uwagę, a nawet europejscy przywódcy wolą rozmawiać z prezydentem elektem niż z nim. Dla Jakubiaka stał się on pariasem kontynentu.
Dlatego, że tak jak powiedziałem z trybuny sejmowej, proszę Państwa, cały świat od wiatraków odchodzi. Odchodzi. Zostało Niemcom dwa i pół tysiąca wiatraków. To więc oni wymyślili sobie tak, geszefciarze, żebyście Państwo zrozumieli, jak ten przebieg finansowy będzie wyglądał. Niemcy pożyczą nam pieniądze. Pożyczą nam na osiem procent. Spłata po trzech, czterech latach. Za te pieniądze kupimy ich wiatraki, w których wmontowane jest czterdzieści procent marży, po czym niemieckie firmy zaczną je montować, to tam będą mieli po sto procent marży, a my durnie w środku Europy będziemy do tego wszystkiego dopłacać, będziemy te kredyty spłacać. Prądu jak nie było, tak nie ma, bo ja tylko przypomnę, że my nie mamy linii przesyłowych, w związku z tym jak wieje, to się wiatraki wyłącza, a nie włącza. Pani Hennig-Kloska, bo tutaj absolutnie kłamie. I przede wszystkim Niemcy pozbywają się swoich stanów magazynowych. I oni już w to nie wchodzą, tak jak w fotowoltaikę już dzisiaj nikt nie wchodzi. No. I tak jak powiedziałem z trybuny sejmowej, na Dolnym Śląsku, proszę Państwa, na tych rzeczkach małych wszystkich powinny stać elektrownie. My powinniśmy w biogazownię iść i w elektrownie atomowe, nie w żadną fotowoltaikę i nie w żadne wiatraki. Bo wiatraki, proszę Państwa, no teraz siedzę, patrzę na piękne Mazury, ani jednego wiatraka. No na litość boską, przecież to dla każdego umysłu jest niezbędny element wypoczynku. Dla każdego. Jak mi się teraz wtryni tutaj ze dwieście stumetrowych wiatraków, to mnie cholera będzie brała, będę rozdrażniony cały czas. I tak dalej, i tak dalej, ale to będzwały o tym nie wiedzą przecież, no. Im tylko pieniądze, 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 nie?
Dodatkowo.
Chcę Państwu powiedzieć i zauważyć na taką jedną ważną rzecz, że wszyscy się dziwimy, skąd się taki pomysł wziął? Dlaczego Unia Europejska, Komisja Europejska nagle wypaliła? Bo oni normalnie jak bąka puścili w środku pokoju. I teraz się wszyscy zastanawiają, matko, co się stało, nie? Coś ty jadła, kobieto. A proszę Państwa, przypomnę Państwu, że Timmermans, Frans Timmermans, taki gość, z natury antypolska szara eminencja Unii Europejskiej, dostała, z, proszę Państwa, nie wiadomo z jakiego źródła, cztery miliardy euro, miliardy euro na promocję Zielonego Ładu.
I tych pieniędzy już nie ma.
W równie mocnych słowach Jakubiak rozprawił się z Unijnym Funduszem Odbudowy. Jego zdaniem pieniądze z K P O nigdy nie trafiły do Polski w całości, a to, co udało się wykorzystać, stanowiło zaledwie siedemnaście procent całości. Reszta, jak twierdzi, została zeżarta przez brukselską machinę, a rząd Tuska nie miał odwagi ani kompetencji, by walczyć o resztę. Tym samym zdemaskował mit o europejskim wsparciu i pokazał, że Polska została potraktowana jak państwo drugiej kategorii.
Dlaczego oni tak działają? Dlaczego oni są tak przymuszani? Proszę pana, wszyscy to powinni wiedzieć. Etyka, etyka w Unii Europejskiej mierzona jest walizkami pieniędzy. Koniec, kropka. To nie jest Unia, to jest po prostu mafia. Mafia, w której polityka z przestępczością korporacyjną ma, jest na styku. To jest wszystko wymuszone i jeszcze wymuszone za nasze własne pieniądze, czyli za składki. I myślę sobie, że zadłużanie Unii Europejskiej to, to, to jest jedna wielka piramida finansowa. I wszystkich przestrzegam, którzy w, w euro oszczędzają. Proszę Państwa, Niemcy mają nadrukowanych marek, Deutsche Mark. Oni mają pełne stany przygotowane. Więc zostaniecie z tym jak Himilsbach z angielskim. Zobaczycie.
I sądzi pan, że, że ci Niemcy i ta Unia Europejska, która tyle zainwestowała w Tuska, teraz pozwoli tak łatwo odsunąć Tuska od władzy?
Tuska już nie ma. Tusk jest jak żarówka. Kupuje pan żarówkę po to, żeby świeciła. Więc wydaje się pieniądze na tą żarówkę, wkręcają się, włącza się prąd i ona świeci, a potem ona gaśnie. I teraz jest, drugi raz pan chce za tą żarówkę płacić? No nie. Za niego już zapłacono. On już jest nikomu niepotrzebny. Dlatego on jest pariasem Europy. Dzisiaj się z nim nikt nie chce spotykać. Proszę zobaczyć, że nawet Rutte zaprasza elekta prezydenta, a nie Tuska na rozmowę. I siedzą chłopaki w identycznym wieku są i, i szczerze mówiąc, co, co, wspomnijcie Państwo moje słowa, Nawrockiemu będzie znacznie lepiej w Europie niż Tuskowi, dlatego że nie ma żadnych zależności, że o Nawrockiego będą zabiegać, a Tuska gonią. Parias Europy. W Polsce też jest pariasem. Także myślę sobie, że to są y, przykry koniec Donalda Tuska. No nie przewidział tego, że, y, że on nie jest chlebem, że to jest tak, że on jest za niemiecki, i, a w Polsce to oznacza polityczną śmierć, bo nie wyobrażam sobie, żeby nowy rząd nie wziął się za, za, za agenturę niemiecką. W Polsce agentura niemiecka jest wszechobecna. Wszechobecna.
Jakubiak nie oszczędził również niemieckich wpływów w polskiej polityce. Rozebrał na części ustawy wiatrakowe, uznając je za zdradę stanu. Przekonywał, że Niemcy pozbywają się niechcianych technologii, sprzedając Polsce wiatraki z ogromną marżą, a cały proceder opisał jako klasyczny geszeft, kredyty na osiem procent.
niemieckie firmy montujące urządzenia i brak realnych korzyści dla Polski. Jego zdaniem to nie jest rozwój, to finansowe zniewolenie, z którego skorzysta tylko Berlin.
Myśli pan, że, bo, bo, bo jak rozumiem, według pana po, powstanie nowy rząd jeszcze w tym Sejmie.
Tak, tak.
A to nie będzie oznaczało tak naprawdę w, przyspieszonych wyborów?
E, nie, nie dopuszczą do tego, dlatego że tutaj ryzykuje i Hołownia, i Kosiniak-Kamysz utratą posłów, ilości posłów e, i przejęciu e, tych mandatów przez Konfederację. I oni nie dopuszczą do tego. Jeżeli będzie rząd techniczny, to oni bardzo proszę. Natomiast oni będą starali się do samego końca odbudowywać autorytet w społeczeństwie za pomocą rządu technicznego i to im się uda, pod warunkiem, że będą właśnie narodowi, nie jak Trzaskowski z tęczą na Placu Zbawiciela, tylko narodowi, interes Polski ponad wszystko, nacjonalizm polski, gospodarczy. Oczywiście Polska dla Polaków i to dziś już wolno o tym mówić się okazuje, no. Ale jeszcze nie w Warszawie. No i musimy Warszawę odbić z Tuskowych łap. No a wtedy to źródło przychodu, jakim jest Warszawa, po pierwsze warszawiacy będą mieli taniej, a po drugie pokarm Tuskowa, Tuskowa, że tak powiem, organizacja straci, bo to jest jedno wielkie biuro pośrednictwa pracy Platformy Obywatelskiej.
W końcowej części swojej wypowiedzi Jakubiak przeszedł do ostatecznego rozrachunku z Platformą Obywatelską. Przewidział jej upadek i polityczny niebyt. Stwierdził, że być dziś członkiem tej partii to wstyd, a jej struktury są w rozsypce. Według niego formacja Tuska przechodzi dokładnie ten sam proces upadku, który wcześniej przypisywano PiSowi, z tą różnicą, że PiS podniósł się z kolan, a Platforma właśnie się w nich zapada. Wskazał, że już wkrótce członkowie P O mogą masowo przechodzić do Hołowni czy Kosiniaka-Kamysza.
Jak rozumiem tą konstrukcję, to, to ma wyglądać mniej więcej tak, że przez te dwa i pół roku, które zostały, ma być w zasadzie, ma się dokonać pewien rodzaj rozbioru Platformy. Żeby...
No tak, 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 tak. Myślę, że się w tym dzbanie ucho urwało. I myślę, że Platforma już będzie przechodziła w stan takiej, takiego niebytu politycznego, czyli o, będzie obciachem. Być z Platformy Obywatelskiej to będzie obciach.
To jednak dość śmiała teza, ale...
Nie, dlaczego? Oni zrobili dokładnie to z PiS-em, ale PiS renesans przechodzi, natomiast Platforma się pogrąża. Tak więc ja życzę Platformie, żeby latała wolno i powoli i nad samą ziemią. <laughs> Aż w końcu w coś walną. Natomiast jeżeli chodzi o, o to, czy z Platformy Obywatelskiej ludzie Oburzeni Giertychem, Tuskiem opuszczą Platformę i dołączą do Hołowni i do Kosiniaka-Kamysza? No, myślę, że może tak być w jakiejś części, a wtedy może to być ugrupowanie, które będzie miało na przykład około dziewięćdziesięciu parlamentarzystów, więc sądzę, że marszałkiem Hołownia, będziemy Hołownię dalej marszałkiem nazywać, a co prawda Kosiniak-Kamysz nie bardzo chce być premierem, no ale ja cały czas mówię, że idealnym kandydatem na premiera dzisiaj nie jest żaden Radosław Sikorski, bo ja rozumiem, że on jest na pożarcie rzucony, jego nazwisko. Natomiast idealnym kandydatem na premiera dzisiaj, takim naturalnym, jest Andrzej Duda.
Andrzej Duda jest prezydentem jeszcze, za chwilę nie będzie prezydentem. Jeszcze nigdy nie zdarzyło się w Polsce, żeby były prezydent był premierem. To trochę w zasadzie taka, taka deprecjacja. No.
No, jeżeli patrzeć na artykułowanie takie kodeksowe, no to pierwsza osoba w państwie to prezydent. Natomiast najważniejsza osoba w państwie to premier. Więc myślę sobie, że przy tej konstytucji, którą absolutnie musimy zmienić, tutaj to myślę, że nie ma już większych dyskusji nawet na ten temat, bo już wszyscy tak mówią, że konstytucję trzeba zmienić, trzeba ją, że tak powiem, poukładać na nowo do rzeczywistości demokratycznej w Polsce, do, jakby to powiedzieć, no, ubezwłasnowolnienia trochę, szarogęszenia się na przykład pana premiera, który może nie drukować na przykład wyroków Trybunału. Ja uważam, że to powinno się w trybie automatycznym dziać i nie żaden premier powinien o tym decydować, tylko automat powinien decydować o tym, że Trybunał wydaje orzeczenie i to orzeczenie automatycznie jest publikowane. Inaczej rzecz biorąc, premier, który pozbawia pensji sędziów, nie może od sędziów oczekiwać szacunku. Premier, który, który mówi na swoich obywateli patologia, to nie może być premierem takiego narodu.
Na koniec Jakubiak wezwał do pełnego rozliczenia Donalda Tuska, zarówno politycznego, jak i prawnego. Jego zdaniem nie ma innej drogi niż postawienie byłego premiera przed Trybunałem Stanu za działanie na szkodę państwa. Zarzucił mu pogardę wobec zwykłych Polaków, uległość wobec Berlina i doprowadzenie kraju do stanu ubez-, ubezwłasnowolnienia. Jednocześnie przyznał, że paradoksalnie Tusk zdołał zjednoczyć naród, ale nie wokół siebie, tylko przeciwko sobie. I właśnie w tym, jak zauważył z ironią, kryje się jego jedyna zasługa.
Ja już nie chcę się nad Tuskiem znęcać, ale myślę sobie, że jego koniec już nadchodzi i to zły koniec, brzydki koniec. I myślę sobie, że tu się nie obejdzie bez Trybunału Konstytucyjnego, przez, bez Trybunału Stanu. Tu się nie obejdzie z, od oskarżania o łamanie przepisów, o działanie na szkodę Rzeczypospolitej. To się po prostu nie obędzie się bez tego. To musi nastąpić, bo szczerze mówiąc może się powtórzyć sytuacja taka, że są tacy obywatele, którzy po prostu uważają, że są ponad prawem i ponad obyczajami. No nie. Polska jest jednorodnym narodem, który ma... I tutaj myślę, że Tuskowi mógłbym dać jakieś odznaczenie, na przykład za zasługi dla, dla narodu polskiego, ponieważ tak naprawdę ja tu, panie redaktorze, powiem i państwu powiem, że odnoszę takie wrażenie, że w trybie naturalnym, takim biologicznym stada, jakim jest, co by nie powiedzieć, Rzeczpospolita, my żeśmy usiedli na emocjach. Po prostu w sytuacji takiej, kiedy mieliśmy rządzących przez osiem lat, którzy zajmowali się wszystkim, my żeśmy tylko coś ponarzekali, jakaś gazeta coś napisała, natomiast natychmiast Mateusz Morawiecki, natychmiast Jacek Sasin, natychmiast Jarosław Kaczyński, wszystko za nas robili. I tak żeśmy się w tym wszystkim zagubili, że potem na łatwiznę przyszedł Tusk, ponieważ on nie chciał nic robić, a my żeśmy stracili, stracili taką, taką możliwość walczenia o swoje, czyli inaczej mówiąc realne spojrzenie na świat. Aż tu nagle Donald Tusk poprzez absolutne przekraczanie wszelkich Rubikonów zjednoczył naród polski. Dzisiaj mamy to na granicach. Znowu nazywa ich jakimiś faszystami i patologią. Tymczasem ci ludzie zamiast odpoczywać, zamiast to walczą o Polskę. No na litość boską myślę sobie, że tutaj się szacunek należy tym ludziom, a nie ganienie ich, ponieważ państwo polskie poddało się, po prostu tutaj padło na kolana, tutaj nie potrafi działać. Tam, gdzie mamy do czynienia z, z wpływami niemieckimi, tam, gdzie agentura niemiecka w Polsce działa na poważnie, no to proszę państwa, rząd polski nie ma żadnych argumentów, żadnej woli, żeby przeciwstawiać się naszemu zachodniemu sąsiadowi. I wreszcie, tak jak konstytucja określa, naród sprawuje swoją władzę po, za pośrednictwem, czyli za pośrednictwem Sejmu i władzy ustawodawczej i wykonawczej, albo, albo naród sprawia, z, z, osobiście nadzoruje państwo.
Moi drodzy, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszej audycji. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.